Cześć, słuchajcie, dzisiaj mam okazję przetestować tarczę do ukosowania. Tak jak wcześniej mówiłem w testach, gdzie testowałem przystawkę Jolly i Slidera, to wspominałem, że nie miałem tam żadnej właśnie tarczy przystosowanej do cięcia pod kątem. Tak ostatnio zamówiłem, dostałem już przesyłki i mam dwie tarcze do przetestowania. Pierwsza tarcza to jest firmy Baumesser, chyba tak tą firmę się wymawia. Tarcza wielokrotnie się pojawiła w komentarzach na grupach glazurniczych, że jest fajną tarczą, jeśli chodzi o zacinanie pod kątem 45 stopni. I tak dzisiaj przetestuję ją jako pierwszą i powiem Wam szczerze, że na pierwszy rzut oka, jeśli chodzi o tą tarczę, naprawdę budowa tej korony diamentowej no, robi wrażenie, dlatego że ten nasyp jest aż 2-centymetrowy. Tylko że w tej firmie, ta firma Baumesser zrobiła tylko po jednej stronie tą dużą koronę, po drugiej stronie już jest taka standardowa, jakby standardowa ilość tego pyłu diamentowego. No i co? No mam nadzieję, że to poprawi jakość cięcia. Ta tarcza jeszcze nadaje się do cięcia po linii prostej, jak i do podszlifowania. Uważam, że to jest bardzo fajny element tej tarczy, dlatego że osoby, które mają tarcze na przykład przeznaczone tylko do cięcia po linii prostej, mają tendencję do podszlifowania tą koroną, co może się niestety skończyć uszkodzeniem tej korony diamentowej, jak i odłamaniem jakiegoś elementu od tarczy. Wiecie sami, że to jest bardzo niebezpieczne. Już widziałem dużo zdjęć, gdzie są wstawiane takie zdjęcia i uszkodzone te tarcze. Ja uważam, że w większości to jest właśnie problem tego, że ta korona po prostu jest przystawiana do boku płytki i gdzieś tu powstają mikropęknięcia. Tutaj przy tej tarczy tego problemu nie ma, także fajne rozwiązanie dla osób, które mają ją założoną na kątówkę i na przykład tam no, często podszlifowują gdzieś pozostałości po jakichś cięciach, na przykład po maszynce ręcznej. Tarcza jest od normalnego rozmiaru 125 mm. Grubość tej tarczy to jest około chyba 1,6 mm, tak mi się wydaje. No jest to gruba tarcza i sztywna, ale dzięki temu na przykład może nie pojawi się problem przy zacinaniu pod kątem płytek, że ta tarcza zacznie po prostu odjeżdżać od ustawień na przystawce na przykład Jolly. Dzisiaj ją przetestujemy, wrzucę ją na przystawkę do cięcia pod kątem prostym, potnę trochę z ręki, zobaczymy jak tnie też po linii prostej, czy też fajnie się nią szlifuje ten boczny, jak blisko można się zbliżyć ręcznie do tego narożnika. Wykonam parę takich cięć, no i zobaczymy, czy faktycznie ta tarcza się nadaje do tego i jest taka dobra, jak inni ją chwalą.
No dobra, słuchajcie, czarna płytka gresowa, z nią miałem najwięcej kłopotu, jeśli chodzi o narożnik, dlatego że była bardzo krucha i jest bardzo twarda. Tarczę już założyłem i przystawkę ustawiłem. Ustawiłem akurat przystawkę, tak słuchajcie, prawie już na maksymalne zacięcie. Chcę zobaczyć, jak sobie ta tarcza poradzi w takich trudnych warunkach. No jeśli zacznie wykruszać narożnik, to się troszeczkę odsuniemy, ale chcę zobaczyć, gdzie jest ta granica jej możliwości i czy to zacięcie aż takie ostre, ta tarcza sobie z tym poradzi. No dobra, słuchajcie, tak wygląda surowe cięcie, bez obrobienia padem. Jak jesteście w stanie zobaczyć, to zobaczcie, ja tarczą podszedłem na zero do fabrycznego zacięcia, jeśli chodzi o krawędź szkliwa. Uważam, że maszynka jest ustawiona za ostro, powinna być troszeczkę odsunięta, dlatego już się pojawiły małe wykruszenia tutaj tej krawędzi fabrycznej, ale szkliwo nie zostało uszkodzone. Także, no tak jak mówiłem, trzeba traktować to jako wstępną obróbkę, ale ja maszynę chciałem ustawić ekstremalnie i zobaczyć, jak blisko tarcza może podejść. Także no jak dla mnie naprawdę świetne cięcie. Szkliwo fabryczne nie zostało uszkodzone, jedynie tak jak mówię, wyłuskania pojawiły się na szlifie, który jest poprodukcyjny. I spokojnie możemy się odsunąć jeszcze na pół centymetra i takim padem dwusetką spokojnie to skorygować. Także pierwsze cięcie na tej czarnej płytce świetne. Naprawdę powiem Wam szczerze, że żałuję, że wcześniej jak miałem tą robotę, że nie zakupiłem tej tarczy i przystawki. No dobra, słuchajcie, mam odpad z płytki 60 na 60, płytka gresowa. Tylko to będzie troszeczkę inna sytuacja, dlatego że ta krawędź jest nieoryginalna, po prostu ją na szybko tylko oszlifowałem, żeby szkliwo nie było wytrącone. I zobaczymy, czy ma to wpływ, jeśli ta, powiedzmy, ten bok troszeczkę jest taki pofalowany. Zobaczymy, jak ta krawędź wyjdzie, jak sobie poradzi tarcza w takiej sytuacji, kiedy mamy nieoryginalną krawędź. Czy to będzie większe wyłamanie, czy też będzie czyste cięcie. Jestem strasznie ciekawy, zaraz zobaczymy, jak sobie z tym poradzi.
No dobra, słuchajcie, tak jak widać, tutaj była troszeczkę trudniejsza sytuacja, bo był nieoryginalny narożnik. Szkliwo nie zostało nigdzie wykruszone. Ja się troszeczkę odsunąłem po cięciu tej czarnej płytki, tak gdzieś o jakieś pół milimetra. Ale jak na filmiku widzieliście, ja połowę płytki obrobiłem padem dwusetką, jeśli chodzi o gradację. I zajęło tylko chwileczkę, także narożnik już jest gotowy. Nawet nie trzeba używać jakiejś większej gradacji, żeby go jeszcze doszlifowywać. Tutaj już widać, jak wygląda gotowy narożnik i uwierzcie mi, naprawdę jest bardzo fajnie zacięty, ostry i blisko, blisko krawędzi już jest to wypolerowane. No dobra, słuchajcie, płytka 6 mm. Zobaczymy, czy grubość płytki wpływa na jakość cięcia, czy też będzie trzeba skorygować troszeczkę ustawienie na przystawce i się odsunąć. No słuchajcie, no tak jak widzicie, szkliwo nie zostało uszkodzone, chociaż uważam, że przystawka mogła być ustawiona bardziej agresywnie i to spokojnie jeszcze z pół milimetra można było zdjąć. Widocznie no, ta czarna płytka jest bardziej wrażliwa na takie zacięcia i tam trzeba naprawdę uważać, jeśli chodzi o zbliżenie się do szkliwa. A na filmiku widzieliście jeszcze tutaj połowę płytki obrobiłem już padem o gradacji 200. Także no wystarczyło, słuchajcie, tylko chwilę poszlifować i narożnik już jest gotowy. Także no według mnie naprawdę tarcza się tutaj sprawdziła w 100%. Narożnik jest ładnie zaszlifowany, gotowy do obróbki padem i wychodzi po prostu na gotowo, bez żadnych jakichś problemów. No dobra, słuchajcie, czarna płytka, ja troszeczkę potnę z ręki, zobaczymy, jak się zacina narożnik, zrobię cięcie też po linii prostej, sprawdzimy, czy tą boczną krawędzią tej korony można blisko sobie podszlifować już na gotowo narożnik, no i zobaczymy, czy będą jakieś duże zniszczenia.
No i słuchajcie, no z ręki też się fajnie tnie, naprawdę tarcza bardzo ładnie zacina narożnik. To szlifowanie boczne tą koroną, która jest większa od jednej strony, naprawdę jest świetnie, bardzo łatwo się szlifuje, bo można naprawdę bardzo blisko podejść bez żadnego wyrwania szkliwa. Cięcie po linii prostej też jest ok, nie ma tutaj jakiegoś, słuchajcie, jakiejś tragedii, jeśli chodzi o wykruszenie szkliwa. Tarcza prowadzi się fajnie. Także dla osób, które tną z ręki, myślę, że też będą zadowolone z takiego efektu.
No dobra, słuchajcie, to było na tyle. Sami widzieliście, jak ta tarcza się zachowuje podczas cięcia. Ja ją kupiłem ze względu na to, żeby tylko zacinać narożniki pod kątem 45 stopni, także ona wyląduje w przystawce Sigmie i tam zostanie. Ale tak samo polecam osobom, które ręcznie, dużo ręcznie tną, jeśli chodzi o narożniki i jakieś tam po linii prostej, wycięcia, czy też boczne też szlifowania, dlatego że moim zdaniem ta tarcza jest naprawdę dużo, dużo bezpieczniejsza niż te tarcze, które mają bardzo tą cienką koronę. Tamte tarcze, pamiętajcie, nadają się tylko do cięć po linii prostej i nie jest bezpieczne takie podszlifowanie jakichś tam krawędzi. Także polecam osobom, które chcą mieć wielofunkcyjną tarczę za nieduże pieniądze, bo koszt jest jej około 90 zł.
Także za taką tarczę o takiej dużej koronie diamentowej to mi się wydaje, że cena jest rozsądna. Co tutaj jeszcze można byłoby wspomnieć, to że producent tutaj pokazał kierunek obrotu tej tarczy. Ja na Sigmie ją zamontowałem odwrotnie z tego względu, że chciałem, żeby ta szersza strona tarczy, gdzie jest ten posyp diamentowy, był od wewnętrznej strony płytki, czyli tam, gdzie ta tarcza najwięcej zaszlifowuje tą krawędź. Nie wiem, czy odwrotnie byłaby jakaś różnica, ale tak jak widzieliście, naprawdę bardzo ładnie zacina ta tarcza, fajnie szlifuje, fajnie tnie, jeśli chodzi o taką grubość, prawda? I naprawdę polecam i też dziękuję osobom, które mi poleciły tą tarczę i w komentarzach właśnie ją chwaliły. A słuchajcie, to było na tyle. Zapraszam, na kolejny odcinek będę jeszcze testował jedną tarczę, bo też zrobiła na mnie duże wrażenie i też parę osób mi poleciło tą tarczę, jest to firma D-Star. Tylko że w tamtej tarczy ta korona diamentowa jest jeszcze większa i po dwóch stronach jest taka sama. Także zapraszam do kolejnego odcinku. Ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Hej!